Dzień dobry, dobry wieczór, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Abzû na tym kanale. Mam nadzieję, że odcinek wam przypadnie do gustu, w razie czego macie dostępne inne serie lub będą się one pojawiać w międzyczasie niedługo. Aby nie przedłużać, to zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Naszykujcie sobie swoją ulubioną herbatkę lub cokolwiek innego, co wolicie pić według własnego uznania i rozpocznijmy dzisiejszą rozgrywkę. Tak się rozpoczyna nasza rozgrywka. Tak więc zaczynamy w dość ciekawy sposób. Bardzo dużo jest tutaj... O, da się szybciej pływać. Jest bardzo dużo jakichś różnych rybek tutaj. O, tu coś robimy. Nie wiem, co tam robimy. No tu mamy jakiegoś suma dużego albo coś. <laughs> Możemy dołączyć się do niego i z nim przepłynąć. Ciekawe, jak daleko możemy z nim płynąć. Jak dużo świata możemy z nim zwiedzić.
No to już się pożegnaliśmy. Mamy tutaj jakieś takie zarośla. Gra jest całkiem prosta graficznie. Powiedziałabym może nawet, że bardzo prosta. Co to? No, można z tym w interakcję jakąś wejść. Puściliśmy jakieś żółwiki. Spoko. Gra ma całkiem prostą grafikę, ale jednocześnie ta grafika jest bardzo ładna. O, tu jakiś... To już nie jest żółwik. A to jest jakiś robocik. No, jak fajnie się pobujał. Jaki słodziak. Jak widać, jest to częściowo zamknięty świat, żeby jednak nie eksplorować za dużo. Bardzo przepraszam za papugi w tle, ale niestety nie mogę nagrywać w żadnym innym pomieszczeniu. O, tu można medytować. O, pomedytujmy. Jakaś taka dziwna rybka. Więcej takich dziwnych rybek. Czyli my sobie tak po prostu siedzimy i oglądamy rybki. Garibaldi. O! On chyba coś w międzyczasie przekąsił sobie, można by rzec. Jest to dobry sposób, wydaje mi się, żeby się zapoznać przy okazji z terenem, ale tutaj nic więcej nie... Uuu. Uuu. Hop.
Uuu. Widzę, że dość głodna jest ta rybka. No dobra. A tak jak mówiłam, przepraszam za te małe skrzeki w tle, ale niestety nie mam, tak jak mówiłam, wspominałam, możliwości nagrywać w innym pokoju jakimś. No, co to jest? Jest bardzo dziwne sterowanie. Aha, coś zebraliśmy. No dobrze. Tak, a... O, on nam odpowiada, ale słodziak. A one też bardzo lubią mówić, kiedy ktoś coś mówi. O, tego nie otwieraliśmy, to otwórzmy. Kiedy ktoś jest w pokoju i coś zaczyna mówić, to one też muszą sobie podyskutować. Uważają chyba, że rozmawiam akurat z nimi i one też muszą się odezwać, one też muszą mieć swoje zdanie, muszą wtrącić swoje kilka groszy do dyskusji. Także... A no tak, bo możemy jeszcze to przyspieszyć przecież. Aha, tu się już nie da, bo nas cofa. No dobrze. Albo my chyba stąd przypłynęliśmy. Poza tym. Jak słyszycie, muszą się podzielić tym, co muszą powiedzieć. Nie byłoby innej możliwości dla nich. No to chyba już otwieraliśmy to. Dobra. Tu jest jeszcze... Was jest dwóch! Co jest? I on z nim rozmawia. Ale super. My dwa robociki.
Teraz możliwe, że będzie trochę lepiej. Chyba nam się udało rozwiązać problem. Mamy 3 robociki. Ja nie mogę. No dobra. Czy to jest coś, przez co to jest coś, przez co my przejdziemy? Aha, jest ich trójka, ale tylko jeden to otwiera. <laughs> A czy wy się czymś różnicie? W ogóle chyba nie. Co ty mnie tak oceniająco patrzycie się na mnie? Przepraszam. A tu ciemno? No to jakiś rekin. Może lepiej by było się z nim nie spotykać za bardzo. Jakieś węgorze. Czy one będą mnie kopać prądem, tak jak w bajkach? Moglibyśmy zobaczyć przy okazji... Aha, myślałam, że tutaj jeszcze była możliwość przepłynięcia górą, ale najwidoczniej jej nie było. O! Znowu ta dziwna muszelka. Spłyńmy sobie na dół do niej. Bo stąd to my przypłynęliśmy. No tak, testowałam, czy mnie węgorze nie pokopią. Jak już chwilę się popływa, to całkiem się to robi, powiedzmy, w miarę przyjemne, bo na początku jest bardzo ciężko z tym sterowaniem. Co pewnie widać, że jeszcze trochę mi to nie idzie. O, no, o, właśnie. W taki sposób na przykład. No to jakieś takie ciemne miejsce.
No co, zakładam, że ja mam... No, nie strasz mnie. O, coś tam się świeci. Co to? Aha, to jakieś drzwi nam się tutaj podświetlają. W ogóle to jakaś taka struktura jest fajna. Ale tam nie przejdziemy, nie przepłyniemy zasadniczo. W żaden sposób niestety, więc sądzę, że musimy zobaczyć, co to jest. Co to? O, to z jakimś jest... O, to nas ciągło. Tak. Okej. Okej. Absolutnie ma to sens. No, to są te ślimaczki, co my zbieraliśmy. Czy muszelki, czy co to jest? A jak się już nie da zabrać. No okej. Zakładam, że musimy podróżować według tej wytyczonej w jakiś sposób ścieżki światłem, czy cokolwiek. Wypuściliśmy jakieś płaszczki dziwne. O, i otwierają nam się te drzwi. I teraz jak nastało tutaj, jak nastała tu światłość, to wygląda tak, jakbyśmy naprawiali w jakimś sensie to, nie wiem, pomieszczenie, tą jamę, czy jakkolwiek by to chcieć nazwać. No bo jak przepłynęliśmy przez ten tunel, to tak więcej światła się tu zrobiło, więcej rybek. A tu tak jakby w ogóle była woda do góry nogami wody. No okej. Absolutnie tak. Bardzo ładnie to wygląda, jak wypływa z tego. Płyńmy sobie jeszcze tutaj.
Albo zostawimy to już na kolejny odcinek. Ja w tym miejscu bardzo serdecznie chciałabym Wam podziękować za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić po sobie jakiegoś śladu. Wyczekujcie kolejnych odcinków, ale aby ich nie przegapić, możecie zasubskrybować ten kanał, ewentualnie zaobserwować stronę na Facebooku, tam też wrzucam informacje na temat nowych odcinków na kanale. No i co, zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnych odcinków albo do innych serii i słyszymy się już niedługo.